Cześć, witam Was w pierwszym odcinku na kanale Akwarium Szymona. W dzisiejszym odcinku zakładamy sobie akwarium 112 litrów. W sumie można powiedzieć, że jest to restart akwarium, bo już miałem w tym akwarium rybki, ale postanowiłem wszystko zacząć od nowa. No i dzisiaj poopowiadamy sobie na temat, jakie rybki pierwsze, jak założyć pierwsze akwarium. Tak więc w moim przypadku pierwszymi rybkami będą mieczyki i molinezje. Są to łatwe rybki w utrzymaniu i cieszą oko, tym bardziej u młodszych odbiorców, ponieważ są to żyworódki i bardzo szybko się rozmnażają. Potrzebne także nam będą tak zwana ekipa sprzątająca, która będzie czyściła nam akwarium. Może być to glonojad, kiryski lub kosiarki, które będą zjadały glony. Taka ekipa sprzątająca jest niezbędna w akwarium. W moim przypadku na tle akwarium jest naklejona czarna folia, zwykła, którą możecie kupić w sklepie zoologicznym. Jak widzicie, akwarium nie jest za czyste, ale jeszcze muszę je przetrzeć i dobrze umyć. Więc widzimy się, jak już to zrobię, lub w następnym odcinku. Teraz, jak możecie zauważyć, jesteśmy przed innym zbiornikiem. Jest to akwarium 54 litry. I tutaj są rybki tymczasowo przeniesione, ponieważ nie miałem gdzie ich dać. I gdy skończę tamto akwarium, to przeniosę wszystkie mieczyki, molinezje. Jeszcze mamy platynki. A propos pierwszego akwarium, najlepsze będą gupiki, takie jak tutaj widzicie. Jest to spokojna rybka, szybko się rozmnaża i na pewno będzie cieszyła nasze oko. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku przy aranżacji akwarium. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie mi jakieś porady odnośnie akwarystyki. I co? Do zobaczenia.